Siemano Kubano, witam was widzowie w kolejnym odcinku z Kubowic Pięknych. Szykuje się dzisiaj fajny odcinek, a my najpierw nakarmimy sobie miśkę, nakarmimy miśkę, proszę miśka, czekoladka, szoko, szokoladka. My idziemy sobie na górę i dzisiaj przygotowałem dla nas takie wyzwanie, no jak daleko mogę strzelić łukiem w Minecrafcie, no bo to, no niby wiadomo, no dość daleko, ale czy trafię na przykład tam, strzelając właśnie daleko, czy mnie to nie oszuka na przykład ten celownik mój piękny. Yy, czy trafię tutaj? Nie wiem. Czy trafię tam, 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 tam i tam? Nie wiem, to się widzowie dzisiaj okaże. No i sprawdzimy to. Także okej, przechodzimy do naszego pierwszego levelu tutaj. Level pierwszy to dość łatwy level. Myślę, że tutaj na luzie sobie to trafię. Okej, trafione. Oczywiście musimy trafić w tarczę. Level drugi to tutaj drugie domki, trzeci, czwarty i piąty tam na końcu. Level drugi. Chyba nie trafiłem. <laughs> No dobra, teraz trafiona i... Okej, trafiona. Kolejny level. Okej. Łatwo. Strzał w dziesiątkę? Ej, jakieś wyzwanie, ty! Ty, dobre wyzwanie skubane. To strzeliłem to czy nie? Chyba ta. Tak, w dziesiątkę trafiłem, widać, ty! Dobry zawodnik. Dobra, uwaga. Teraz tam. Oj, chyba nie bardzo. O, czekaj. Trzeba nakierować, nakierować trzeba. Idę, widzowie, zobaczyć, czy tam trafiłem, czy nie. Ale o, może stąd trafię, ty, na bank. Zobacz. Nie trafiam, ty, nie trafiam, nie trafiam, no. Wyżej, wyżej. O! Idę zobaczyć, water skill. O nie, zlagowało! Zabiję się! Jezu! Dobra. <laughs> Co za jumpscare to był? Ty, trafiłem, dobra. A nie, nie trafiłem, czy trafiłem? <laughs> Ja nie wiem już. Budulec, nie mam budulca nawet? A jest, trafiona, ty! Ta, zoba. Idealnie, no idealnie. Jest trafiona. Czyli no już lecimy z tymi levelami, nie? Lecimy z tymi levelami. Eee, to sobie zaraz zniszczymy wszystko. Eee, no na razie mi idzie dość dobrze. Myślałem, że pójdzie mi gorzej i będę dłużej to wszystko strzelał. Eee, dobra, jeszcze mamy co tutaj mamy. Tu trafiłem, trafiłem, tu jeszcze nie trafiłem w ten portal. Pięknie. Dobra, tam trafione, to jeszcze tutaj. Uwaga. Cel. Ajajaj. Niedobrze. Niedobrze, wyżej, wyżej. Jest, siedzi, nie? Siedzi? Idę zobaczyć, trzeba już sprawdzać, widzowie, bo nie widzę po prostu.
Okej, i co? Siedzi, ładnie, pa, jak idealnie, ty. Idealnie strzelona. Idealnie strzelona, no. Czyli do wojska mógłbym sobie śmiało iść, bo... O, jeszcze zrobimy pistoletem, widzowie. No właśnie, pistoletem zrobimy. Ej, dobre będzie wyzwanie, dobre. Dobra, uwaga, uwaga. Teraz ostateczny level, ostateczny level, proszę państwa. O kurde. Okej. O! Strzelę jeszcze wyżej. Ni... O ty, pa! Siedzi chyba. Siedzi czy nie? Kurde, tak to źle już. Idzie, idziemy zobaczyć, idziemy zobaczyć, idziemy zobaczyć, idziemy zobaczyć. Dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, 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 szybko. Na bank siedzi, ty. Ta! Nie mów. Ja nie mogę, chłopie. Jeszcze dwie, trzy nawet, kurde. Trzy strzały, kurczę, w tarczę. Z domu, chłopie. Weź, ty dobry zawodnik jestem. Ja nie mogę, dobra. Idziemy, widzowie, po broń teraz do wojska. Oczywiście musimy być teraz ostrożni. Żeby tutaj, wiecie, wiecie, nic nie zrobić z tą bronią. Znaczy ja mam broń też u siebie w chacie, ale jej na razie nie będę wykorzystywał, bo ona jest, wiecie, z celownikiem ta broń jest. To nawet mi nic to za bardzo chyba nie dało. Yy, mamy amunicję, no mamy, kurczę, co, na co to jest? Na basic bullet. Yy, aha. A basic bullet jest, dobra. Idziemy, idziemy, wychodzimy, wychodzimy z tego domeczku. Idziemy, idziemy tutaj. O kurde. Ty pa jak mną ten, jak pomiata mną. Widać to czy nie? Chyba widać, że normalnie tak mi się ekran jakby, wiesz, przesuwa, nie? To jest dość fajne. O, ty, dobre to jest. Idziemy zastrzelić miśkę. Miśka to jest napad na miśkę, to jest napad na miśkę. Miśka wskakuje na barana, zaraz będzie strzelana, na, na, na. Dobra. Lecim. S. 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 Jest tam czy nie? Na bank. S, widać? Dobra. Jest czy nie? Reload. Ta, na bank, dobra, uwaga. Jest, jest tutaj, dobra, tam. Jest, widać też, nie? No, widać. Chyba tak. Trafiony, dobra, trafiony na bank, no. Dawaj teraz tam. Szyby tam są! Szyby tam są, chłopie, co ty robisz? Gdzie jest pistoletu? Niemądry ty jesteś, chłopaku. Tam są szyby. Kubula, tam są szyby. Ja cię kręcę, co ty robisz, panie? Ale gagatek jestem, ja nie mogę, zrąbałem.
Ej, istnieje takie coś jak, kurde, schody? Takie? Ze szkła? Ej, istnieją bez kitu! Teraz patrzę i się kraftują schody prawie, nie? O, wyszło, cyk, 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 wyszło, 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 widzę, ekwipunku, wszystko. Eee, kurczę. Nie spodziewałem się, bo zapomniałem o tym bloku w ogóle, że takie coś istnieje, nie? Patrzę, a istnieje, nie? Istnieje, istnieje, fajnie, fajnie. Dobra. Co ja tu zrobiłem? Kubula, przecież tam były okna. <laughs> Właśnie. Oj. Zlagowało. Uwaga, tutaj. Nie! <laughs> O ja pier... O! Gdzie to było? Tu. Kurde! Co tu się dzieje? Nie! Nie mów! Spadaj stąd, chłopie! Naganę dostanę zaraz. Chłopie, wszystko się rozlało! O! Nie! Nie, to nie może być! Co to się dzieje? Co to jest? Kurde, skąd to jest w ogóle? Z kiedy? Ja pierdzielę, wszystko jest rozwalone! Widzowie! Wszystko jest rozwalone, kurde! Weź, jak to naprawić mam? Idę po szkło! Cały wieżowiec, chłopie, przecieka, rozwalony jest wieżowiec. Spadaj szybko po rzeczy, do chaty. Widzowie, ja nie mogę. Normalnie challenge sobie robimy, a tu takie cuda się dzieją. Musicie zostawić lajka, normalnie. Tylko to mnie może <laughs> uratować. Pewnie tylko to. No pewnie tylko to. Dobra. Dawaj, dawaj. Speedrun, speedrun. To jest napad na Miśkę i na wieżowiec. Ten, na World Trade Center napad był. <gasps> Przepraszam, ale dobrze nie trafiłem w ciebie, <laughs> bo by było. Byłoby od widzów, że, że znowu strzelam. <laughs> Że no. Oj, oj. Oj, oj. Tak by nie mogło być. Kurczę, gdzie to jest, widzowie? A tu jest. Trzeba wejść. Idź pan, dawaj, dawaj! E, gdzie to? Panie! Ja nie mogę się tu dostać teraz, no o co chodzi, no? Szybko! Szybko! E! <laughs> Ej, nie mogę z tego, nie? Ja nie mogę. Tutaj! No nie mogę się tu dostać! No what? No W T F, bro. Serio? Dobra. Inaczej to zrobimy, inaczej. Jak się nie da po dobroci, to się musi zrobić inaczej. O co chodzi? A tu wiatr <laughs> z wodą nie działa, ja pier... Chłopaku, chłopaku, spokojnie. Działa?
Teraz chyba tak. No i no by działało, no i no by się psuło to, no i no by się psuło. Dobra, mm, jak się stąd wydostać? Muszę zniszczyć ten bloczek i się stąd wydostać, widzowie. To zniszczę sobie barierkę. Dawaj barierkę. Do ekwipunku, cyk. I teraz szybko. Jest dobrze, bez laga, bez laga przynajmniej. No i spadamy na chatę, widzowie, po tym ciężkim challenge'u dość. No, nie spodziewałem się tego, że mi się rozwali normalnie wszystko. No i co, na dzisiaj to tyle. Lajkujcie, subujcie, wbijajcie oczywiście na kolejne filmy. No i siema!